Dlaczego inspiracje? No bo to jest, dla mnie to jest motor takich działań nierutynowych, tworzenia czegoś więcej, czegoś z niczego, taki motor osobistych, ale i zespołowych poszukiwań, odkrywania siebie i odkrywania świata. Warto też wyjaśnić podtytuł. Jak uczynić polską szkołę jeszcze lepszą. To jest dość nietypowe podejście, bo mam takie wrażenie, że ostatnio w debacie publicznej jest o polskiej szkole bardzo głośno, ale głównie od tej złej strony. Czy większość głosów podkreśla, że jest źle, bardzo źle albo wręcz beznadziejnie. Zatem tytuł dzisiejszego spotkania trochę nie pasuje do, do tej retoryki tejże debaty. Może być wręcz mylący, może sugerować, że my jesteśmy ministerstwem, ukrytym Ministerstwem Edukacji Narodowej albo, albo zainspirowani jesteśmy przez nich i że uważamy, że mamy świetną szkołę i mozolnie budujemy coraz lepszą. Ale to nie o to chodzi. Tak jak napisałem, żeby odbić się od dna, trzeba mieć pod nogami twardy grunt. My zajmujemy się edukacją już dość długo i mamy takie wrażenie osobiście, że jesteśmy ciągle przekonywani, że da się odbić również od mułu. Tutaj dygresja, ten muł jest, musi być rozumiany w kategorii, to jest kategoria przyrodnicza niby, ale jak ją zastosowałem, rozciągnąłem na edukację. Jest to kategoria otwarta i szeroka, równoważnik to jest też szlam. Ja bym tu zaliczył bardzo dużo różnych takich rzeczy, które przeszkadzają i duszą. Nieprzemyślane reformy, buble przepisów oświatowych, biurokracja, która pozbawia nauczycieli czasu na uczenie, testomania i testocentryzm, postawa programowa, która hamuje kreatywność i innowacyjność. I niestety jest tak, że tego mułu ciągle przybywa. Jeżeli Państwo interesowali się kiedyś jeziorem, to jezioro, które ma za dużo mułu, po prostu umiera. I być może podobnie jest z edukacją. Być może zamulanie edukacji nie jest dobrym pomysłem na jej uzdrowienie, na uzdrowienie polskiej szkoły. Z drugiej strony w polskiej szkole jest też twardy grunt. Tym twardym gruntem mogą być nauczyciele, którzy mają pewne kompetencje i cechy osobowościowe. Są silni psychicznie, czyli wiedzą, o co walczą w edukacji i w szkole. Uczniocentryczni, wiedzą, że muszą postawić ucznia przed sobą i to jest celem ich wszystkich działań. Potrafią się też uczyć od uczniów, co jest istotne. Poszukują nowego, czyli cały czas eksplorują internet w poszukiwaniu ciekawych i mądrych sposobów na uczenie. Są elastyczni, wiedzą, że to, że to nie są formatki i formułki, które, które regulują edukację. Rozumieją współczesny świat, no to głównie się przejawia tym, że świetnie się posługują technologiami komunikacyjnymi.
Są biegli komunikacyjnie, potrafią też tymi technologiami posługiwać się w komunikacji z uczniami, a nawet ze swoją dyrekcją. Są entuzjastyczni, zarażają innych optymizmem, lubią to, co robią, to jest bardzo istotne. Fenomenalnie dzielą się wiedzą i doświadczeniem, bo nie chcą w sobie kisić całej tej wiedzy, którą zdobyli. Są radośni, ambitni, są mobilni. Nawet jak ich nie ma, to oni są w sieci i, i nadal uczą. I są innowacyjni, czyli cały czas wymyślają scenariusze działań, które mogą zastosować w polskiej szkole. Proszę Państwa, można ich nazwać superbelframi albo eduzmieniaczami. To jest pewna kategoria nauczycieli, która jest obecna w polskiej szkole. Ja jestem pewien, w każdej polskiej szkole. I na takim fundamencie powinniśmy właśnie zaczynać zmiany w polskiej szkole. Od tych osób, które po prostu, można takim językiem młodzieżowym powiedzieć, mają power, chce im się. Od nich powinniśmy zacząć zmieniać edukację z pozytywnym skutkiem. Bo żadna reforma odgórnie wprowadzona nie powiedzie się, jeśli faktycznie nie oprzemy jej na nauczycielach, którzy wiedzą, po co są w szkole i co robią. Którzy będą rozumieli, po co mają nastąpić określone zmiany. Ci eduzmieniacze szkolnej rzeczywistości to jest punkt wyjścia do reformowania oświaty, jakiejkolwiek szkoły w tym kraju. Najprościej byłoby zrobić, żeby pozwolić im po prostu działać i zmieniać tą szkołę. Bo jeżeli, jeżeli zakładamy, że szkoła ma być uczniocentryczna, to system oświaty powinien być nauczycielocentryczny. Czyli właśnie powinien wspierać takie osoby, które są oddolnym zmieniaczem tej szkolnej rzeczywistości. I w związku z tym system oświaty powinien być nastawiony na, na trzy misje. Pierwsza misja to jest odszukać, tak? Ja jestem pewien, że superbelfrzy czy eduzmieniacze są w każdej szkole i trzeba dać im po prostu szansę na ujawnienie się, na docenienie, na wsparcie, żeby nastąpiła eksplozja ich talentów. Druga rzecz to wesprzeć, druga misja. To są osoby, które potrzebują narzędzi systemowego wsparcia. I tych pomysłów można mieć wiele. To jest tylko przykład takiego szybkiego myślenia, co można byłoby zrobić, żeby, żeby od dołu ta szkoła zaczęła się szybko zmieniać. Czyli na przykład przyznawać stypendia na doskonalenie warsztatu z wykorzystaniem różnych narzędzi, nowoczesnych, nowoczesnych narzędzi edukacyjnych.
Wyposażyć przede wszystkim w technologie mobilne i w mobilny internet, tak żeby te osoby, jadąc gdzieś piętnaście kilometrów od swojej miejscowości na spotkanie z nauczycielami, po prostu mogły wieźć ze sobą internet i wiedziały, że jak dojadą na miejsce, to nadal będą mogły się tym internetem posługiwać. Dawać szkołom granty na organizowanie oddolnych działań szkoleniowych i doskonalących w środowisku nauczycieli. No i wreszcie, co ciekawe, no finansować po prostu udział tych osób w różnych spotkaniach i międzynarodowych, i krajowych. Bo w Polsce odbywa się dużo konferencji, dużo spotkań. Za tydzień z hakiem jest konferencja duża międzynarodowa w Toruniu, poświęcona informatyce. No i ceny są zaporowe. Dla szkół jest to rzecz nie do przeskoczenia, tym bardziej dla płacenia z własnej kieszeni. I wreszcie trzecia misja, primum non nocere. Fundamentalna zasada ochrony zdrowia powinna być przeniesiona do edukacji. I na, ja bym użył pieniędzy unijnych, na pewno zostanie, żeby wykuć złotymi z takimi literami te hasło i powiesić nad M E N-em i nad Ministerstwem Nauki. Jak będą wchodzić, niech sobie czytają. Nawet przebolelibyśmy to, żeby zapłacili te kilkadziesiąt tysięcy złotych. No. Byleby czytali. E, patrząc na wiele działań, które są podejmowane w edukacji, na poziomie ministerstw, ale także na poziomie samorządów, a nawet szkół, ja mam wrażenie, że rzadko o tej zasadzie się y, słyszy i rzadko się tak naprawdę nie szkodzi. Jeżeli chcemy zmieniać szkołę od dołu, od tego środowiska nauczycielskiego, no to postarajmy się przynajmniej nie szkodzić eduzmieniaczem, eduzmieniaczom. I nie jest to tylko apel do władz krajowych, ale to jest apel także do dyrektorów szkół, aby pomagali, a niech nie rzucają kłód pod nogi. Bo to się zdarza i docierają do nas głosy z wielu miejsc w Polsce, że osoby, które się wybijają, mają z tym problemy. Na koniec chciałbym powiedzieć tak. Chciałbym, żeby Państwo się dzisiaj czuli współorganizatorami inspiracji. To jest pierwsza impreza tego typu. Będą Państwo otworzyć tą, tą konferencję przez, wydarzy-, to, przez rozmowy, pytania, poszukiwania odpowiedzi na, na, na różne wyzwania. Przyjechaliście tu nie znając się nawzajem do, jak-, do jakiegoś tam Edunewsa, a chciałbym, żebyście wyjechali stąd jak ze spotkania przyjaciół, ze świadomością, że poznaliście tu osoby, które mogą wam pomóc, które mogą was zrozumieć, które są zawsze otwarte, które doradzą, gdy poprosicie, a nawet może włączą się w wasze edukacyjne projekty. Wystarczy się otworzyć na tej konferencji, bo takich otwartych osób na tej konferencji zgromadziliśmy około trzystu pięćdziesięciu. Tyle, ile Państwo siedzi na tej sali.
Więc wróćcie do waszych szkół potem instytucji, zainspirowani tą wymianą, no i powiedzmy szerzcie Ewangelię nowoczesnej, twórczej i przyjaznej uczniom edukacji. A dzięki temu zacznie się zmieniać także wasza szkoła i uczynicie ją znacznie lepszą. Na pewno wyzwań po drodze jest bez liku, ale wydaje mi się, że jeżeli będziemy współtworzyć i korzystać ze wsparcia tej społeczności eduzmieniaczy, to uda się wam wszystkim zrobić to, co nigdy się nie udało zrobić żadnemu ministrowi edukacji i nigdy się mu nie uda. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i otwieram niniejszym INSPIRACJE dwa tysiące trzynaście.